Hey girl, you look a little unsure. I see you hiding in the light. Oh, on the edge of the dance floor.
Cześć, zbliża się Sylwester i zapewne wiele z Was będzie poszukiwało inspiracji na makijaż sylwestrowy, dlatego dzisiaj moja propozycja. Będę wykorzystywała większość nowych kosmetyków. Przy okazji przetestuję też nowości, więc serdecznie Was zachęcam do oglądania tego filmu. Koniecznie śledźcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, koniecznie kliknijcie ten przycisk, żeby zostać ze mną na stałe. Oglądajcie!
Makijaż na wielkie wyjście zaczynam oczywiście od bazy. Tutaj taka baza wygładzająca Time Check Lotion z MAC'a. Dokładnie ją wcieram tam, gdzie mam rozszerzone pory. I w tym makijażu po raz pierwszy używałam nowej formuły podkładu Healthy Mix i powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona, bo wygląda naprawdę super. Tutaj będę go wklepywała teraz mięciutką gąbeczką Blend It, która jest świetnym zastępstwem dla droższego Beauty Blendera. Kupicie ją na mintishop.pl w różnych kolorach, o różnych wzorach. Tutaj widzicie marmurki. No i korektor Healthy Mix, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył swoim kryciem. Spodziewałam się jakiegoś takiego mega lekkiego korektora, tymczasem wygląda naprawdę wow. W końcu udało mi się też upolować paletę do konturowania na mokro z Anastazji. To jest paleta w kolorze Light i teraz tym środkowym kolorem konturuję kości policzkowe, potem przejdę do żuchwy, czoła i tak dalej. W ogóle strasznie Was przepraszam za mój głos, mam totalnie zapchany nos. O, nawet zrymowałam, ale tak, jestem chora. Teraz mogę już utrwalić podkład i konturowanie pudrem HD z Makeup Forever. To jest puder transparentny. On się pięknie fotografuje, co myślę w Sylwestra jest dość istotne. Teraz, ponieważ będę używała brokatów na powiekach, to zdecydowałam się na metodę bakingu, czyli wysypuję trochę więcej tego pudru pod oczami, żeby potem ewentualnie wszystko ładnie posprzątać. Czas nałożyć oczywiście bazę pod cienie, żeby wszystko się ładnie trzymało w trakcie. I nie zapominam o ramie dla mojego makijażu oczu, czyli o brwiach. Tutaj pomada z Inglota. Ach, no i w końcu mogę Wam pokazać tą piękną, nową paletę z Urban Decay. Jest po prostu cudowna. Jeżeli lubicie matowe cienie, to musicie tą paletę po prostu mieć. Mam dla Was zniżkę, więc koniecznie zajrzyjcie do opisu filmu. Jak widziałyście, nałożyłam beżowy cień na całą powiekę, a teraz takim puchatym pędzelkiem M Brush nakładam trochę ciemniejszy brąz w załamanie powieki, żeby ładnie otworzyć oko i je powiększyć. Na ekranie widzicie też mój sposób na sprzątanie wszystkiego, co gdzieś tam za daleko wyjdzie. Właśnie tym małym takim małym gąbeczkowym aplikatorem wszystko się ładnie wyciera, gumkuje i trochę blenduje, więc to jest naprawdę fajny sposób, polecam spróbować.
Teraz na tą chmurkę z brązowego cienia nakładam bardziej intensywny, rudy kolor niżej, żeby wszystko ładnie przechodziło i tworzyło gradient. Zawsze po dołożeniu nowej porcji tego intensywnego cienia staram się blendować granice, żeby ładniej i szybciej stworzyć tą chmurkę. I od takich bardziej puchatych pędzli przechodzimy do bardziej zbitych, precyzyjnych i znowu w załamaniu dołożyłam tego rudego cienia. No surprise, makijaż na Sylwestra jest okazją, żeby trochę poszaleć, a więc teraz jeszcze przyciemniam zewnętrzny kącik takim ciemnym fioletem z tej palety. I oczywiście po nałożeniu go precyzyjnie za chwilę go wyblenduję, dotykając tak naprawdę tylko górnej krawędzi tego cienia. W przyszłym tygodniu nagram jeszcze makijaż taki karnawałowy, bo już na Sylwestra nie zdążę, ale będzie to makijaż tanimi kosmetykami. Staram się, żeby wybrać najtańsze drogeryjne kosmetyki, także zaglądajcie na kanał. A ja tymczasem jeszcze bardziej przyciemnię zewnętrzny kącik czarnym, matowym cieniem. Zasada jak przy poprzednich, czyli nakładam i rozcieram. Nakładanie brokatów, pigmentów zacznę od kleju do brokatu i to jest moja zdobycz życia z TK Maxa za całe 28 zł, ale jest naprawdę genialny, bo pięknie przyklejają się do niego wszelkie sypkie kosmetyki. I tu widzicie taki złoto-różowy pigment z Inglota. Tego różu tutaj może bardzo nie widać, ale na żywo zdecydowanie widać takie iskierki. I nakładam go właśnie na środek powieki, delikatnie rozcierając granice syntetycznym pędzelkiem. I dołożę jeszcze trochę brokatu. To jest piękny brokat z Makeup Geek, bardzo drobno zmielony, więc też nie przeszkadza na oczach, nic nie kłuje, nie szczypie. I tutaj przy brokatach często się wszystko sypie na dół, więc ta metoda bakingu świetnie się sprawdza, bo wszystko można idealnie posprzątać. Trzeba tylko zwrócić uwagę na to, żeby dobrze pozbierać pędzelkiem ten biały puder. Wszystko posprzątane, więc przechodzę do makijażu dolnej powieki i zaczynam od nałożenia czarnej kredki na linię wodną. Ścieram ją pędzelkiem i potem dokładam sobie syntetycznym pędzelkiem tego cienia, którym zaczynałam blendowanie. O, i tu idealnie widać, jak odpowiednie zejście z cieniami na dolnej powiece może fajnie powiększyć oczy. A teraz zdecydowałam się dołożyć jeszcze fioletowego cienia, żeby trochę podkreślić kolor oczu i żeby dodać takiego koloru. No kurczę, w końcu Sylwester. I teraz jeszcze cień foliowy z Makeup Geek. On tutaj absolutnie robi robotę i zobaczcie, jak od razu pokazały się moje zielone oczy. Nie byłabym sobą, gdyby nie było tutaj błyskotek, więc teraz takie ozdoby do ciała z Inglota nakładam w wewnętrzny kącik oka i zaraz potem dołożę jeszcze pigmentu takiego miętowego z Kobo, trochę bliżej nosa.
Chcę, żeby w tym makijażu się działo, żeby nie był nudny i taki jak wszystkie, więc jeszcze dodaję takiej kredki w zielono-niebieskim odcieniu, to jest kredka Rimmela. I jak widzicie, nałożyłam ją na linię wodną, a teraz zacieram pędzelkiem na dół. I mogę już tuszować rzęsy, to będzie jedna z moich ulubionych maskar i pomimo, że się trochę osypuje, to i tak ją lubię za ten efekt, który daje. To jest maskara Better Than Sex z Too Faced. No i jeszcze zdecydowałam się dorysować czarną kreskę eyelinerem, z tego względu, że tu za chwilę przykleję pasek rzęs, to faktycznie przy kresce lepiej one się stapiają z całym makijażem. Pokazuję Wam właśnie rzęsy Eylure, które wchodzą do Polski, to jest model Exaggerate. No i przykleiłam je poza aparatem, a tymczasem jeszcze rozświetlam sobie tą strefę pod oczami pudrem z Anastasia Beverly Hills, z tej palety do konturowania. To jest mieszanka tego żółtego i jasnego koloru. No i co? Widać chyba różnicę, że to ładnie się wszystko rozjaśniło. Teraz jeszcze czas wykonturować twarz. A tu konkurs dla Was, kto zgadnie, co tutaj śpiewałam. <laughs> Ale wracamy do makijażu i teraz nałożę jeszcze róż z Too Faced w takim wdzięcznym kolorze Baby Love i nakładam go nowym pędzelkiem M Brush, naprawdę jest cudowny i do rozświetlacza, i do różu, mega. I rozświetlacz, i to jest takie trio z Urban Decay, słuchajcie, wykończenie niespotykane, bo lekko brokatowe, więc wydaje mi się, że na Sylwestra w sam raz. Poza tym pięknie też się sprawdzi do rozświetlania ciała, które już Wam pokazywałam na moim kanale. Jeżeli macie jakąś taką odkrywającą ciało sukienkę, to koniecznie wróćcie do tego filmu. Myślę, że warto. I produkt na usta to jest też nowość. Byłam nim bardzo pozytywnie zaskoczona. To jest błyszczyk powiększający usta i naprawdę widziałam efekt. On szczypał i to było takie dziwne uczucie, ale efekt naprawdę wow. Mój makijaż ma sprawdzić się na całą noc, więc utrwalam jeszcze wszystko sprayem utrwalającym makijaż z Urban Decay i mamy to.
Życzę Wam, żebyście wszystkie wyglądały jak milion dolarów na imprezie sylwestrowej, no i przede wszystkim szczęśliwego nowego roku, żeby spełniały Wam się wszystkie marzenia i plany, żeby ten rok był lepszy od poprzedniego. Trzymajcie się, Wasza Zuzia. Jeżeli makijaż Ci się podoba, koniecznie zostaw kciuka w górę.